Planujesz remont? Sprawdź, jak zrobić to w sposób przyjazny dla latających mieszkańców Wrocławia. Mamy dla Ciebie prosty tutorial. Po pierwsze, sprawdź, kto mieszka w budynku przed przebudową czy remontem. Zanim ruszysz z pracami, zaproś przyrodnika, by zrobił przegląd budynku już w sezonie lęgowym poprzedzającym planowane prace. Po co? Żeby sprawdzić, czy budynek nie jest zasiedlony przez chronione gatunki. Drugi taki przegląd należy zrobić tuż przed rozpoczęciem prac. Nietoperze też mają swój harmonogram. Latem tworzą kolonie rozrodcze, a zimą tworzą hibernatoria. Dobry termin to podstawa. Remont rozpocznij wtedy, kiedy ptaki skończą już lęgi i młode wyfruną z gniazd. Zabezpiecz budynek mądrze. Widzisz szczeliny, dziury w elewacji? Miejsca, gdzie mogą być ptaki bądź skrywać nietoperze? Zabezpiecz je dopiero po zakończeniu sezonu rozrodu lub zimowania i zgodnie z zaleceniami przyrodnika. Po skończonych pracach odwdzięcz się. Zamontuj skrzynki lęgowe. Ich ilość, typ i miejsce wskaże specjalista. Na obecność ptaków na budynkach wskazują m.in. pobielenia po odchodach, wystające z otworów źdźbła traw, ptaki wlatujące i wylatujące do różnych szpar, szczelin, stropodachów, czy ptak śpiewający w obrębie budynku. Pamiętaj, nie zakładaj, że nie ma tu ptaków, sprawdzi to tylko specjalista. Z naturą da się żyć, wystarczy tylko chcieć. Dla ptaków jedna szczelina to cały dom, nie zabieraj mu go.